Z nami jest trener Daniel Myśliwiec. No panie trenerze, dla pana dzisiejsze spotkanie z rezerwami Legii bardzo można powiedzieć ważne, prestiżowe, ale przede wszystkim zwycięskie i to bardzo efektownie.
Tydzień temu <laughs> dostałem podobne pytanie i dla nas nie ma meczów ważnych i ważniejszych, dla nas są mecze, które chcemy wygrywać i każdy kolejny jest takim, który chcemy wygrać i, i to zwycięstwo i podejście do tego meczu wcale nie było inne niż do poprzednich, pomimo tego, że, że parę lat spędziłem w Legii, no z rezerwami nie miałem przyjemności pracować, ale, ale tak jak mówię, dla nas i dla drużyny liczą się punkty bez względu na to, z kim gramy. Za tydzień gramy z Legionowem, też będzie można mówić albo pytać o to, czy, czy, czy te punkty będą ważniejsze. No w żadnym wypadku. Zawsze gra się o trzy punkty i, i bez względu na to, jaka marka, czy tak uznana jak Legia jest przeciwko nam, czy inne, mniej troszkę medialne. Walczymy o punkty i z tych punktów się cieszymy.
Dzisiaj mimo wysokiego właśnie zwycięstwa, trudne spotkanie, nie ukrywajmy. W pierwszej połowie tylko jedna bramka i można powiedzieć, że w drugiej drużyna odpaliła, udało wskoczyć się we właściwe tory i te szanse, które się nadarzyły, przełożyć na bramkę. Jak trener ogólnie oceni to spotkanie?
Uff, naiwni bylibyśmy, gdybyśmy myśleli, że to będzie łatwe spotkanie, bo Legia ma ogromne atuty w postaci jakości piłkarskiej, bo, bo z tymi chłopcami w większości też pracowałem, którzy byli też, też ci starsi, doświadczeni, bo miałem przyjemność pracować z Radkiem Pruchnikiem na poziomie <laughs> pierwszej ligi, także wiem, że, że piłkarzy tam jest mnóstwo i, i Legia też się przygotowywała pod nas, bo widać, że po prostu ta pierwsza połowa była dosyć zamknięta i też patrząc na wyniki Legii, to jest chyba zespół jeden z nielicznych, jeżeli nie ten, który stracił najmniej bramek. A to, że my zaaplikowaliśmy sześć, nie jest do końca wymierne, patrząc na sam przebieg spotkania, bo w pierwszej połowie, póki jeszcze przeciwnik miał siły i też był w stanie w jakiś sposób wykorzystywać nasze niedociągnięcia też ofensywne, bo, bo troszkę widać było, że byliśmy w niektórych elementach spięci, szczególnie w fazie finalizacji. Tak też na drugą połowę przeciwnik wyszedł oczywiście troszkę bardziej odważnie. My się trochę daliśmy na to nabrać, mówiąc kolokwialnie, ale też trzeba, trzeba pochwalić, powiedzmy, stronę przeciwną, że też odrobiła zadanie domowe, bo w jakiś sposób też znalazł jakiś sposób, w którym chciał nas punktować. Kilka razy udało nam się, udało się przeciwnikowi drużynie Legii przedostać przez nasze szyki obronne i konsekwencją między innymi stracona bramka przez nas, która mogła skomplikować spotkanie, aczkolwiek ja mimo wszystko miałem takie poczucie, że mecz będzie pod naszą kontrolą, wyłączając stałe fragmenty, który jest ogromnym atutem Legii Warszawa. Ale tak jak powiedziałem, w pewnym momencie można było mieć wątpliwości, czy odniesiemy zwycięstwo, ale ja w nie w żadnym wypadku nie zwątpiłem, tylko zastanawiam się, dlaczego po raz kolejny mecz, który powinniśmy bardzo mocno kontrolować i zamknąć zdecydowanie wcześniej, Pozwalamy na rozwój wydarzeń, który dostarcza na pewno naszym kibicom dużo emocji, a, a nam owszem emocji, ale niekoniecznie potrzebnych.
Troszeczkę zostawiając na boku spotkanie ligowe, w środę rozegraliście bardzo, bardzo ważne spotkanie w półfinale Pucharu Polski. Po ciężkim meczu wygraliście w Łowiczu jeden do zera, no i jesteście w finale. To chyba duży sukces dla pana i dla drużyny.
To był kolejny mecz, który nie był za trzy punkty, ale mecz, który chcieliśmy wygrać i, i tu się nic nie zmienia. Nie mamy konkretnego celu, że musimy wygrać cały sezon, musimy skończyć na pierwszym miejscu, musimy wygrać Puchar Polski. My, my pokazujemy naszą grą, naszym stylem, naszym podejściem do pracy, że warto na nas stawiać, że, że mamy swoje atuty, jak każdy swoje słabości, ale na pewno nie boimy się, nie boimy się ciężkiej pracy. Jesteśmy odważni i ta odwaga procentuje i daje nam punkty, albo tak jak w przypadku wydarzenia, do którego pan nawiązał, awans do dalszej rundy.
Tak jak pan tutaj powiedział, no i do finału tak, ale praktycznie można powiedzieć, wywołał pan kolejne pytanie, ponieważ no, mówiło się kiedyś o orłach Kazimierza Górskiego, orłach Nawałki, orłach Mroczkowskiego. Ma pan młodą drużynę, którą sam pan tutaj wyselekcjonował i którą pan prowadzi, tak jak pan powiedział, pracujecie, walczycie razem, wygrywacie razem. Czy już można mówić powoli o orłach Myśliwca?
Zdecydowanie nie, bo nie ta skala. Na pewno, pomimo tego, że bardzo doceniam pracę swoich, swoich podopiecznych, nie mam kompleksów też, ale na pewno nie, długo nie będę miał takiej czelności, żeby się z taką osobą jak pan Kazimierz Górski, pan trener Kazimierz Górski porównywać, aczkolwiek chcemy stworzyć coś swojego, tworzymy coś swojego, coś, co ma się wyróżniać na tle, na tle ligi, na tle naszych przeciwników i bez względu na to, czy, czy to są sparingi z pierwszoligowcami, czy, czy z piątoligowcami, czy to są mecze ligowe, pucharowe. My chcemy zapewnić siebie, że umiemy nie zejść z obranej drogi, a ta droga może nas zaprowadzić w miejsce, w którym nie spodziewalibyśmy się, może inaczej, my się spodziewamy albo my wiemy, w jaki sposób, do, do czego dążymy i gdzie ta droga nas ma nas zaprowadzić, ale też poniekąd chcielibyśmy udowodnić też innym, że na początku byliśmy nazywani w jakiś sposób chłopcami do bicia, takie, takie były, takie były gdzieś tam rokowania. Później dopracowaliśmy się takiego momentu, w którym przeciwnicy chowają się na swojej połowie przeciwko nami i stąd też troszkę zmiana naszego sposobu grania, bo, bo musimy troszkę bardziej skupiać się i pracować nad atakami pozycyjnymi, bo przeciwnicy się nie odkrywają. I dlatego to jest dla mnie najważniejsze, że widzę postęp, postęp wśród swoich podopiecznych, widzę, że drużyna idzie do przodu, rozwija się w każdym elemencie i, i niczego innego nie można być pewnym, bo wyników nigdy nie można być pewnym, ale można być pewnym temu, że się robi wszystko w kierunku postępu i, I to mnie chyba najbardziej cieszy.
Z nami jest Piotr Kornacki. Piotrek, wysokie zwycięstwo, ale mimo wszystko nie przyszło ono łatwo. Bardzo ciężkie, trudne spotkanie z Legią dwa Warszawa.
No jak było widać po warunkach atmosferycznych, było gorąco, parno. Ciężki mecz naprawdę. Legia, nastawiliśmy się, że trener ich analizował, nastawiliśmy się na naprawdę na ciężki mecz. Wyszło, że wynik sześć jeden, ktoś spojrzy, że może walec przejechał po Legii, a tak naprawdę to ciężko się grało z Legią. Dobrze grają w piłkę, przesuwają gdzieś tam. Chociaż grali dłuższą piłkę dzisiaj, więc nas nawet by przygotowani byliśmy na to, trener chyba ich tak przeanalizował, że ich przerozpracował po prostu.
Czyli można powiedzieć, że się udało rozpracować przeciwnika i to odzwierciedlone jest w wyniku. Powiedz mi jeszcze, wracając do meczu z Pelikanem Łowicz, bo z perspektywy kibiców, którzy byli na meczu, ciężko bardzo wam szło w tym spotkaniu, ale udało się wygrać. Jesteście w finale. Jakie nastawienie przed tym finałem, który dopiero dwudziestego szóstego czerwca, ale już udało się awansować, to jest wielki sukces.
No, taki był nasz cel. Jechaliśmy do Łowicza i wiedzieliśmy, że to będzie przeciężki mecz. Aczkolwiek Łowicz tam jeszcze ma sytuację w tabeli, no nie taką do końca wyjaśnioną, ale zagrali myślę, że optymalnym składem. No i trochę szczęścia nam przypisało, bo zawsze graliśmy na Łowiczu, to chyba pecha mieliśmy gdzieś tam w końcówce traciliśmy bramki, a tutaj przeszczęście mieliśmy do na pustą bramkę, tam chyba miał zawodnik, słupek, jakaś poprzeczka gdzieś tam, no ale jak wierzyłem w duszy, że zemści się to na nich i strzelimy w końcówce i tak się stało. I dobrze, że nie doszło do dogrywki karnych, bo mogło być naprawdę różnie. A cieszy nas ten finał, aczkolwiek Unia też zespół solidny, więc no nastawiamy się mocno na ten puchar, nie, nie ukrywajmy tutaj.
Tyle o pucharze, tyle o tym spotkaniu. Jeżeli chodzi tutaj o atmosferę samą, ponieważ zawsze osoby, które... Nie, spokojnie, <laughs> tym razem piłka nie uderzy nas, choć <laughs> trzeba uważać. Ale zawsze pytamy zawodników, którzy pierwszy raz przed naszą kamerą występują, jak czujesz się tutaj, jaka atmosfera jest w szatni, jak ty się wpasowujesz tutaj w ten zespół?
To myślę, że tak skwituję to jednym zdaniem, że czuję się tak jak w domu. To taki mój drugi dom, naprawdę. Tu ta atmosfera jest, aż chce się tu przychodzić, przyjeżdżać, kibice, no, otoczka wokół klubu, wszystko jest po prostu na najwyższym dla mnie poziomie bynajmniej. Byłem w, naprawdę w dużo klubach i nigdy się tak nie czułem dobrze jak tutaj.
Można powiedzieć, że awansować już się praktycznie teoretycznie nie da. Można byłoby się tutaj pokusić o różne analizy, ale chyba głównym celem zostaje ten Puchar Polski, ten finał.
Że puchar jest ważny i to, tak jak mówiłem, bardzo ważny, bo wiadomo o co gramy. Aczkolwiek myślę, że w lidze gramy z meczu na mecz i nie patrzymy tak bardziej już na przeciwników, tylko po prostu analizujemy przeciwnika, podchodzimy oddzielnie do każdego i jedziemy o trzy punkty, ogień pali się.
Z nami jest Kuba Bartosiński. Kuba, ciężki mecz z Legią dwa Warszawa. Jak ty ocenisz to spotkanie? Jak ono wyglądało w twoich oczach?
No, zdecydowanie ciężkie spotkanie, aczkolwiek yy, wydaje mi się, że zdominowaliśmy ten mecz. Wynik mówi sam za siebie, sześć jeden. Yy, bardzo, bardzo dobre spotkanie w wykonaniu naszej drużyny. Cieszymy się, dopisujemy trzy punkty i jedziemy dalej.
Jesteś tu, to tak naprawdę twój pierwszy sezon, pierwsza runda tutaj w Lechii. Jak czujesz się tutaj w Tomaszowie Mazowieckim? No i tutaj w Lechii, w tym zespole.
Yy, tak, zgadza się. Czuję się bardzo dobrze. Drużyna bardzo ciepło mnie przyjęła, atmosfera jest naprawdę super. Tak jak Piotrek mówił przed chwilą, yy, czuję się tutaj jak w domu i, i mam nadzieję, że, że będę mógł jeszcze tutaj dłużej grać, na przykład w kolejnym sezonie.
Chciałbyś zostać tutaj na kolejny sezon, ponieważ no wiadomo, różny jest los piłkarza. Niektórzy chcą odejść do innych zespołów, do wyższych lig. Niektórzy chcą zostać. Twoja na ten moment decyzja jak wygląda?
Yy, Znaczy oczywiście zgadza się, jeśli, jeśli byłaby jakaś konkretna oferta z wyższej ligi, na pewno bym ją rozważył. Każdy chce grać jak najwyżej i to, to nie ulega wątpliwości, ale jeśli, jeśli miałbym zostać tutaj, na pewno, na pewno nie narzekałbym i, i cały czas, cały czas dałbym z siebie wszystko do tej drużyny i walczył o awans do drugiej ligi w przyszłym sezonie.
Jak tutaj ci się współpracuje w linii defensywnej? Jesteś razem na środku z Kamilem Cyranem. Jak tutaj ta współpraca między wami przebiega?
Yy, Wydaje mi się, że, że bardzo dobrze. Z Kamilem od początku, nawet na gierkach treningowych byliśmy zawsze razem. Dobrze się dogadujemy na boisku i poza boiskiem i myślę, że, że bardzo dobrze to wygląda w tej, w tej formacji z Kamilem.
Wiadomo, że za bardzo wybiegamy troszeczkę może w przyszłość z tym teraz pytaniem, które zadam, ale dużo kibiców tutaj od lat chce, aby Lechia awansowała w końcu do tej drugiej ligi. Myślisz, że po drobnych roszadach w składzie, niewielkich wzmocnieniach uda wam się ten wyczyn, nie mówię tutaj w przyszłym sezonie, ale w krótkiej perspektywie czasu?
Myślę, że na pewno jest to możliwe, jest to do zrobienia. Yy, Drużyna cały czas jest w budowie, bo jak wiadomo w zimę tak naprawdę była kom- kompletna przebudowa naszego składu i wygląda to coraz lepiej z meczu na mecz. Myślę, że w przyszłym sezonie jak najbardziej jest szansa, nic się nie zmienia, cały czas trenujemy i zobaczymy. Dziękuję. A, i chciałbym jeszcze dodać, że Kamil Lewiński jest najlepszy. Dziękuję.
Z nami jest Erek Kaproń. Bardzo dobre spotkanie w twoim wykonaniu. Jak dzisiaj tobie się rywalizowało przeciwko Legii dwa Warszawa?
Witam, dziękuję bardzo za pochwałę. Jak widzimy, pogoda nie była sprzyjająca, parno, duszno, ale nie przeszkodziło nam to w zwycięstwie. Wykonaliśmy założenia, które nam trener narzucił. No i co?
I, i udało się wygrać.
Nie udało się wygrać dość wysoko.
Po, powiedz mi, jak tutaj się czujesz w Tomaszowie, ponieważ jesteś jednym z najmłodszych zawodników e, i ciężko niektórym zawodnikom jest się przebić do tego składu, ciężko złapać tą dobrą nić porozumienia w drużynie. Tobie się chyba udało.
Myślę, że się udało. Zobaczymy, jak to dalej będzie. A w Tomaszowie jestem tutaj urodzony, mieszkałem trzynaście lat. Wyprowadziłem się niedawno na obrzeża. Czuję się jak w domu, do szkoły tutaj chodzę. Wszystko, wszystko na najwyższym poziomie wokół klubu, w klubie. Nie ma na co narzekać, tylko trzeba pracować. Jak to Kasper Przedbora mówi, nic się nie zmienia, tylko pracujemy dalej.
E, jasne. Co możesz powiedzieć o kibicach, ponieważ no, są waszym dwunastym, a nawet niektórzy powiedzą, że aż trzynastym zawodnikiem, ponieważ to, co robią, to naprawdę wielki szacunek i czapki z głów. Jak wy to odbieracie? Jak ty to odbierasz tutaj z perspektywy boiska?
Kibice są moim zdaniem najlepsi w tej lidze. To, że z nami jeżdżą na wszystkie wyjazdy, nie patrzą na kilometry, to jest chwała im za to. Strasznie nam pomagają. No i co więcej. Nie do opisania jest czasami to wsparcie. Jak nie idzie, rykną, to do, do, dostajemy skrzydeł.
Okej, powiedz mi, przed wami końcówka sezonu, no chyba już można powiedzieć, myślami jesteście bardziej przy tym finale Pucharu Polski z Unią Skierniewice.
No nie powiedziałbym. Wszystko, wszystkie mecze są ważne. Musimy walczyć o jak, o jak najlepszą lokatę w lidze. Przy okazji wygrać Puchar Polski. Da nam, tam, da nam, da nam to premię do grania na wyższym szczeblu w tym pucharze. A liga, no jak to liga. Im wyżej, tym lepiej.
A kto był twoim zdaniem najlepszym zawodnikiem na boisku?
No jak to inny. Kamil Lewiński.
No, z nami jest młody zawodnik Akademii Lechii z rocznika dwa tysiące jedenastego. Powiedz nam, jak masz na imię i nazwisko.
Mariusz Sawicki.
Od ilu lat tutaj trenujesz w Lechii i interesujesz się piłką nożną?
Interesuję się piłką nożną od trzech czterech lat, a gram tutaj od trzech lat.
Kto jest twoim trenerem i czy podobają ci się zajęcia tutaj w Akademii?
Paweł Idzikowski i bardzo mi się podobają.
Który, który taki, które ćwiczenia najlepiej lubisz wykonywać? Czy raczej rozgrzewkę, czy raczej te, te ćwiczenia, które przeprowadzane są w dalszym etapie treningu?
Mecze lubię.
Aha, mecze, czyli nie bardziej trenowanie, tylko sam udział w meczu i strzelanie bramek zapewne. Kto jest twoim takim ulubionym piłkarzem, jeżeli chodzi o świat, powiedzmy, na świecie?
Lionel Messi i klub F C Barcelona.
Chyba tak jak w większości młodych zawodników. A mm, przychodzisz tutaj często na mecze seniorów Lechii Tomaszów?
No, można powiedzieć, że trochę tak, trochę nie.
Rozumiem, ale mam nadzieję, że to nadrobisz i będziesz częściej przychodził, będziemy na pewno zapraszać. Yy, ale znasz tutaj zawodników yy, grających w Lechii?
Niektórych,
Niektórych. Kto jest twoim zdaniem taki najlepszy na boisku i wyróżnia się tutaj w drużynie?
znaczy nie znam imion, ale znam numerki.
No to który numerek? Może, mam nadzieję, że uda nam się pomóc tobie, yy, jak nam podasz numerek, który zawodnik pod jakim numerem występuje.
Dziewiętnastka.
Dziewiętnastka. Patrząc na naszą ściągawkę, dziewiętnastka to Kuba Bartosiński, czyli bardziej tutaj formacja defensywna i obrona. Ty na jakiej pozycji grasz?
My jeszcze w klubie nie mamy pozycji, ale bardziej mnie trener bierze na lewy atak.
Na lewy atak, czyli przed tobą wielka kariera napastnika, tak?
Tak.
W jakim klubie chciałbyś grać w przyszłości?
W Barcelonie.
W Barcelonie. A rozważasz e, taką możliwość, aby e, grać kiedyś tutaj w Tomaszowie i w Lechii?
Znaczy, bardzo bym chciał grać tutaj w Lechii.
Okej, dziękujemy ci bardzo, piątka. Z nami jest kolejny młody zawodnik Akademii Piłkarskiej Lechii Tomaszów. Jak masz na imię i na nazwisko?
Wiktor Krawczyk.
E, Wiktorku, powiedz mi, też jesteś e, zawodnikiem rocznika dwa tysiące jedenaście, tak?
Tak.
Powiedz mi w takim razie, e, czy e, tobie podobają się tutaj zajęcia w Akademii Lechii i pod trenerem, e, pod e, wodzą tutaj trenera Dzikowskiego?
Bardzo.
Bardzo. E, jakie ćwiczenia lubisz wykonywać e, na treningu?
Zwroty i, i kiwanie się.
Kiwanie się i przerzuty, tak? Jeżeli dobrze zrozumiałem. E, powiedz mi, kto jest twoim ulubionym piłkarzem?
Neymar.
Neymar. O, to, to coś nowego powiem ci. E, Neymar. A masz jakiegoś ulubionego piłkarza tutaj wśród zawodników Lechii?
Mm, nie mam.
Nie masz. A dzisiaj e, oglądałeś to spotkanie? Śledziłeś e, uważnie?
Tak.
No to powiedz mi, jaki był wynik i kto wygrał?
sześć jeden dla Lechii.
Super, sześć jeden dla Lechii. E, powiedz mi w takim razie, czy e, nadal będziesz grał e, w Lechii tutaj w Akademii, e, czy, czy myślisz o zmianie barw klubowych może?
B- dalej będę grał w Lechii.
Super, bardzo fajna odpowiedź. A powiedz mi, w jakim klubie chciałbyś grać w przyszłości, jak już będziesz dorosły?
W Liverpoolze.
A, w Liverpoolu. A dlaczego, powiedz mi, Liverpool? Bo kto wczoraj wygrał Ligę Mistrzów?
Liverpool.
No właśnie, i tak mi się wydaje, że <laughs> chyba...
Tam gra Salah, a ja mam koszulkę Salaha.
Aha, Salaha, masz koszulkę Salaha i dlatego, dlatego, dlatego będziesz chciał tam grać. No fajnie. E, powiedz mi w takim razie, e, jak, jak ten dzisiejszy dzień ci się podoba tutaj? E, czy, czy, czy fajnie będzie zagrać za chwilę z piłkarzami Lechii na jednym boisku z seniorami?
Tak.
I na jakim, powiedz mi, będziesz grał, na jakiej pozycji? Na ataku, w obronie, w pomocy?
Na ataku.
Na ataku, super. Piątka i uciekaj do gry. Z nami kolejni mali goście. Przedstawcie się na początek, jak macie na imię i nazwisko.
Joanna Banaszkiewicz. Bartosz Banaszkiewicz.
Joanno, powiedz mi, ponieważ słyszałem, że grasz już w piłkę nożną, tak? I jaki to klub i, i, i powiedz mi, jak ci się w nim gra?
Klub nazywa się Darkfield, bardzo dobrze mi się gra.
Powiedz mi, czy już w twojej grupie wiekowej są pozycje napastnik, atak, pomoc, czy raczej to jest jeszcze w formie zabawy?
Już są takie
No to w takim wypadku powiedz mi, na jakiej pozycji grasz?
na prawym skrzydle.
Na prawym skrzydle. A powiedz mi, czy od kiedy już grasz w piłkę nożną?
Od tygodnia.
Od tygodnia. Ym, grałaś już w jakichś meczach, czy na razie tylko trenowałaś?
Już grałam na zawodach, pod koniec czerwca będę grała gdzieś tutaj.
Rozumiem. Czy udało ci już się strzelić jakąś bramkę?
Yy, tak.
No to fajnie. Ym, powiedz nam ty w takim razie, czy ty grasz już w piłkę, czy, czy, czy raczej przed komputerem słyszałem, że masz jakieś osiągnięcia?
No tak, też gram.
Jaka jest twoja ulubiona gra? Czy to jest gra piłkarska, czy jakaś, czy jakiś inny sport?
No, no czasami też gram w piłkę nożną właśnie na komputerze.
E, jaki zespół wtedy wybierasz, jeżeli grasz na komputerze?
Polskę.
Polskę, reprezentacją grasz Polski, tak? A który u ciebie zawodnik najwięcej bramek strzela?
Lewandowski, Zieliński i Piątek.
Aha, czyli masz taką, można powiedzieć, e, trzech takich super e, snajperów. A powiedz mi, czyż sam tak e, w życiu grasz, e, nie na komputerze, ale na boisku prawdziwym, czy grasz w piłkę?
Gram e, w klubie, e, który się nazywa Ł K S Niezapominajki.
E, z jakiego miasta jest ten klub?
Z Tomaszowa.
Z Tomaszowa, no to już ja mówiąc szczerze, na pewno nasi widzowie znali taki zespół. E, ja jestem zaskoczony, nie słyszałem, ale mam, ale dzięki tobie e, poznam. Oglądaliście dzisiejsze spotkanie, jaki był wynik meczu?
Y, pięć do jednego.
sześć do jednego.
sześć do jednego, jedna bramka przeoczona, ja też bym ją prawie przeoczył, szczerze mówiąc, także nic się nie stało, ponieważ padła równo z gwizdkiem sędziego, można powiedzieć. E, znacie tutaj zawodników Lechii, czy który raz w ogóle jesteście na meczu?
Ja po raz pierwszy.
Po raz pierwszy.
Ja, ja drugi.
Ja drugi. E, czy znacie już tutaj zawodników Lechii, czy, czy, czy raczej nie? Bardziej emocjonowaliście się e, w takim wypadku futbolem. A czy będziecie przychodzić e, na mecze Lechii w przyszłości?
Y, tak.
Tak.
Co wam najbardziej się tutaj podobało dzisiaj na stadionie?
Mm. Przy, y, w ogóle, ogólnie gra.
Gra piłkarzy, tak? A tobie?
No ten rzut karny.
Rzut karny ci się najbardziej podobał. Okej, bardzo wam dziękujemy, piątka. I zapraszam was na kolejne mecze.